Ja, jebana klątwa Poveglii, ogłaszam swój chujowy manifest. Wyspa pod Wenecją, gdzie smród zgnilizny pierdoli nozdrza, to moje królestwo. Ruiny jak cmentarz po apokalipsie skrywają groby dżumiarzy. W XVIII wieku zwozili tu zarażonych, pakowali ich, kurwa, do dołów. A potem psychiatryk, gdzie doktor skurwysyn kroił pacjentów. Aż sam skoczył z wieży, bo ja, chuj, go dopadłam. Myślisz, że to kurort z gondolami? Ta jasne, a Nessie serwuje prosecco w lagunie. Turyści srają w gacie i nikt nie sprząta moich gruzów. Gałęzie trzaskają, jakby wyspa miała mordę i śmiała się w ryj. Jakiś typ wdepnął, szukając wrażeń. Wenecja błyszczy, a ja, klątwa, tnę mu łeb. Szelest? To jebane ruiny plotą mu wieczny kir z bluszczu. Cienie skaczą, a smród dusi. Poveglia rzeźbi jego los w kamieniu. Każdy gruz to werset mojej klątwy, gdzie nikt, kurwa, nie zwieje. Odważysz się wejść na mój teren i stawić mi czoła? Jeśli się odważysz, zaobserwuj mój profil.